Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak edytować filmy, wykorzystując do tego super aplikację InShot. Ten tutorial wykonam na swoim telefonie z Androidem. Na iPhone'ie będzie wyglądało to tak samo. Dosyć gadania, lecimy dalej. Jesteśmy już w naszej aplikacji InShot. Klikamy wideo i dajemy nowy. Zostaliśmy przeniesieni teraz do naszej biblioteki. Możemy tutaj segregować sobie nasze pliki poprzez wideo, zdjęcia lub też taki miks. Możemy również segregować, sortować swoje pliki poprzez albumy. Ja do naszych celów stworzyłem tutaj sobie album InShot, do którego teraz Was zapraszam. Jeżeli chcemy zaznaczyć wideo, klikamy w poszczególne pliki. Potwierdzamy. Mamy już dodane nasze pliki wideo do naszego timeline'u, tutaj na samym dole, i możemy bezpośrednio poruszać się pomiędzy tymi klipami. Jeżeli chcielibyśmy przybliżyć sobie ten dany klip, bierzemy dwa kciuki i powiększamy. Zoom in, powiększa nam się ten klip, lub też zoom out, jeżeli chcemy zobaczyć inne pozostałe nasze klipy. Jeżeli chcemy przenieść nasz klip w inne miejsce, wystarczy tylko przytrzymać palcem na danym klipie i przenieść go w inne miejsce. I znowu potwierdzić. Jeżeli chcielibyśmy cofnąć tą lub też inną akcję, mamy tutaj z lewej strony kursor. Przejdźmy teraz do edycji naszego widea, czyli cięcia. Naciśnijcie na nasze wideo. Pokazuje nam się tutaj taka ikonka, musimy ją tylko nacisnąć. Trzymając, przesuwamy do miejsca, w którym chcemy, aby nasz klip się rozpoczął. Czyli z czegoś takiego zrobiliśmy coś takiego, że od razu mamy tutaj już akcję. Jest to sposób, którego nie używam, wolę ten drugi sposób, o którym teraz Wam opowiem. Cofnijmy nasz materiał i przykładowo chcielibyśmy, aby nasz klip zaczynał się od tego tutaj miejsca. Bardzo ważne teraz jest, abyśmy patrzyli na tą białą kreskę, która podróżuje nam na timeline'ie. Ona dokładnie wskazuje nam miejsce, w którym będziemy wykonywać cięcie. Jak to robimy? Górna belka, mamy taką ikonkę podziel, klikamy na nią i mamy już klip podzielony na dwa klipy. Wybieramy ten pierwszy klip i klikamy kasuj. To samo możemy zrobić, jeżeli chcielibyśmy na przykład jakąś część naszego wideo wyrzucić z naszego głównego filmu. Tak jak na przykład tutaj mamy ten kawałek, gdzie nie widać postaci.
Znowu klikamy, dajemy podziel i wybieramy miejsce, od którego byśmy chcieli, żeby klip nasz się znowu rozpoczął. I znowu delete. Kolejną rzeczą, którą dodamy do naszego filmu, to tekst. Wybierzmy więc ikonkę tekst, napiszmy jakieś słowo i mamy tutaj modyfikację naszego tekstu. Możemy oczywiście wybrać kolor. W dolnej części możemy wybrać gotowy już szablon. Możemy przejść dalej, wybrać font. Możemy tutaj zwiększyć nasz tekst. Możemy zwiększyć odległość między literami. Możemy, jeżeli mamy kilka linijek tekstu, możemy zwiększyć odstępy między linijkami. Następnie możemy wprowadzić animację do naszego tekstu, animację wejścia lub też animację wyjścia. Nasz tekst możemy oczywiście dowolnie tutaj przemieszczać, wystarczy na niego najechać i przesunąć w odpowiednie miejsce. Jeżeli chcemy, aby nasz tekst pojawiał się przez całe nasze wideo, musimy najechać na niego, kliknąć i rozciągnąć go do momentu, w którym chcemy, aby on był. Dodając tekst, pojawiła nam się możliwość dodania naklejek. Co to są naklejki? Są to różnego rodzaju gify, zdjęcia, które możemy bardzo fajnie wplatać w nasze wideo, urozmaicać nasze wideo, nasz content. Więc kliknijmy naklejka i możemy tutaj wybrać dowolne logo, które będziemy sobie dodawać w różnego rodzaju miejscach. Tak jak mówiłem, są gify, są też zdjęcia, które możemy tutaj dodać. Jeżeli chcielibyście wyedytować wasz tekst, edytować również wasze pojawiające się gify, a nie macie takiej możliwości, wystarczy tylko kliknąć ikonkę tekst i powraca wam właśnie ten timeline z dodatkowymi ikonkami gifów i tekstów. A teraz jak dodać kolejną ważną rzecz, czyli muzykę do waszego filmu. Klikamy ikonkę Music i mamy tutaj możliwość dodania naszej muzyki, naszych efektów dźwiękowych oraz mamy możliwość dodania takiego polskiego lektora poprzez naciśnięcie i mówienie do naszego mikrofonu w tym właśnie momencie. W aplikacji InShot macie możliwość dodania darmowej muzyki do waszych filmów. Ja wykorzystuję tutaj EpidemicSound, genialna platforma z super aplikacją na telefon, gdzie możecie korzystać z wielkiej bazy muzyki, efektów dźwiękowych, a wykorzystując je w swoich filmach mam pewność, że mogę je wykorzystywać na wszystkich platformach, jakie tylko są w internecie. Nigdy nie dostanę bana, a moje filmy, jeżeli wejdą w proces monetyzacji na YouTubie, będę mógł się nimi tak naprawdę cieszyć. W opisie do filmu znajdziecie link do 30-dniowej wersji próbnej. Wykorzystajcie ten link i jeżeli nawet przestaniecie korzystać z aplikacji EpidemicSound, będziecie mogli wciąż wykorzystywać tą muzykę w waszych filmach. Wracamy do naszej aplikacji InShot, więc mamy tutaj możliwość wybrania naszej muzyki lub też wybrania muzyki z naszego telefonu, na przykład z EpidemicSound. Wybieramy. I tak jak wcześniej pojawia nam się tutaj taki timeline, którego możemy edytować w taki sam sposób jak nasze wideo. Jeżeli wejdziemy w naszą muzykę, klikniemy na nią, klikniemy edytuj, mamy możliwość zwiększenia głośności naszej muzyki, wejścia naszej muzyki i wyjścia. Jeżeli potrzebujemy przenieść naszą muzykę w inne miejsce, wystarczy najechać na nią, przytrzymać i przesunąć w dowolne miejsce. Jeżeli chcemy dodać Picture in Picture, czyli pływające wideo lub też zdjęcie na naszym filmie, wystarczy nacisnąć ikonkę PIP i wybrać wideo lub też zdjęcie, które chcemy, aby było na naszym filmie. Oczywiście możemy go również edytować, przesuwać, ucinać, zwiększać rozmiar, zmniejszać, przesuwać w bardzo prosty sposób. Jeżeli chcielibyśmy zmniejszyć nasze wideo, czyli uciąć tę górną część i dolną część, należy najechać na nasze wideo, wybrać maskę i wybrać interesujący nas kształt. Możemy oczywiście powiększyć naszą maskę, przesunąć na dany element i tak oto pojawia nam się tutaj wideo na naszym wideo w postaci takiego koła. Jeżeli chcecie dodać filtry do waszego wideo, zmienić ustawienia, kliknijcie filtr i możecie tutaj wybrać odpowiedni filtr do waszego wideo, zwiększyć jego nasycenie lub też zmniejszyć. Jeżeli chcielibyście dodać filtr do wszystkich waszych klipów, wystarczy nacisnąć tutaj z lewej strony. Zastosuj do wszystkich. Oczywiście jeżeli chcecie cofnąć, klikamy cofnij. Kolejna możliwość edycji to dostosowywanie, czyli zwiększanie jasności naszego klipu, kontrastu, nasycenia. Możemy też edytować poszczególne kolory naszego wideo, zwiększać ich nasycenie, zmniejszać. Możemy zastosować winietę do naszego filmu, wyostrzyć nasz film, dodać tak zwane ziarno. W tym samym oknie filtry na samym początku jest też możliwość dodawania efektów. Efekty zanikania, efekty tak zwanych zoomów, telepania filmu, które na pewno zwrócą uwagę na wasz film. Kolejną rzeczą, którą warto dodać do waszych filmów, są przejścia pomiędzy klatkami. Tak jak tutaj widzicie, jest taka ikonka, kliknijcie na nią i otwiera wam się cały tutaj panel z przejściami różnego rodzaju. I wybierzmy ten pierwszy z brzegu, jest to przejście zanikania.
Możecie zwiększyć jego czas lub też zmniejszyć, żeby to był szybszy efekt. Jeżeli chcecie zastosować to samo przejście do wszystkich waszych klipów, wybierzcie tutaj z lewej strony tą ikonkę zastosuj do wszystkich. Przed zapisaniem waszego gotowego klipu należy również zmienić jego proporcje. Wybieramy płótno i możecie tutaj dobrać proporcje do waszej platformy, gdzie będziecie publikować wasze wideo. Jeżeli chcecie wyeksportować wasze wideo, naciśnijcie zapisz. Możecie wybrać waszą rozdzielczość 2K, 4K. Możecie wybrać ilość klatek na sekundę. Proponuję 25 do 30. Jeżeli macie slow motion, to oczywiście 50-60. Możecie wybrać również format i zapisujemy i oczywiście publikujemy. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej filmów, z których dowiesz się, jak edytować swoje filmy na telefonie, jak edytować swoje zdjęcia również na telefonie, koniecznie zajrzyj na tą playlistę. Ja nazywam się Tomek Dziedzic i serdecznie Ci dziękuję za oglądnięcie tego filmu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście subskrybuj ten kanał i napisz, jeżeli masz jakiekolwiek pytania pod tym filmem. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!